Jeśli jesteś w jakimś miejscu, które czujesz, że każdego dnia sprawiają, że czujesz coraz większą pustkę w tobie, ale mówisz sobie, że nie odchodzisz, bo to jest wierność, bo to jest lojalność, to bardzo często jest tak, że jest to strach przebrany za wierność, za lojalność, za przyjaźń, za miłość. I nic się nie zmieni, dopóki tego nie uznasz za prawdę i nie zaczniesz pracować nad, nad sobą. Ja nie mówię ci, zmień tego partnera, zmień tą pracę, ale zacznij pracować nad sobą. Zauważ siebie. I kiedy to zrobisz, wszystko zacznie się zmieniać. Dosłownie wszystko. Wiesz, ile jest ludzi, którzy kiedy mają wrócić do domu, siedzą w aucie przez pół godziny, bo nie chcą wrócić do domu? Albo ile ludzi już dnia poprzedniego myśli, że musi jutro iść do tej pracy, której tak bardzo nie lubią, spotkać ludzi, z którymi jest im źle. Życie to nie wyrok. Życie to gra jakby w karty. I wiesz, co jest fajnego? Że te karty możesz sam wybrać. Jeśli dasz sobie pozwolenie, jeśli się zauważysz i dasz sobie odwagę, wytworzysz w sobie odwagę. Czasem jest tak, że po prostu tej odwagi nie mamy, ale kiedy przypatrzymy się swojemu życiu, zauważymy siebie, damy sobie pozwolenie na inne życie, to jest wszystko możliwe i wszystko zacznie się zmieniać.